Aktualnie w sadzie mamy już początek kwitnienia, mamy bardzo ciepło, więc możemy przewidywać, że kwitnienie będzie intensywne i krótkie. Natomiast przed weekendem majowym i cały weekend majowy spodziewane są opady deszczu i tutaj nie jest to dobre do zawiązywania owoców. Produkt B M Start jest biostymulatorem kwitnienia i wiązania owoców i dlatego firma nasza proponuje zastosowanie w dawce dwa litry na hektar trzykrotnie. Więc teraz w fazie na początek kwitnienia, w pełni kwitnienia i trzeci zabieg ostatni, pod koniec kwitnienia opadanie płatków kwiatowych. Biostymulator B M Start poprawi efektywność zawiązania owoców, zwłaszcza u odmian e, triploidalnych, takich jak Jonagold i Sporty, Mutsu e, czy Boskoop, a także mm, zwiększy, zwiększy e, wielkość owoców, e, zwłaszcza zabieg ostatni pod koniec kwitnienia, szczególnie na odmiany drobnoowocowe, Gala, Golden, Pinova, Szampion, czyli ten ostatni zabieg jest zabiegiem bardzo ważnym, wpłynie nam na wielkość owoców. Będzie lepsza efektywność zapłodnienia i zapylenia kwiatów właśnie w warunkach e, niekorzystnych e, w opady deszczu, a takie warunki e, są zapowiadane, że w pełni kwitnienia będziemy mieli kilkudniowe opady deszczu. W tym roku wystąpiły przygruntowe przymrozki w rejonie Warki i Grójca nawet do minus siedem i trzy stopnia poniżej zera. W tej sytuacji wiele, wiele kwiatów królewskich zostało nadmarzniętych. W związku z tym, z tą sytuacją, na kwitnienie, czyli w pełni kwitnienia i pod koniec kwitnienia opadania płatków, powinniśmy zastosować biostymulator B M Start w dawce dwa litry na hektar i do tego preparat regulator wzrostu Regulex dziesięć S G w dawce pięćdziesiąt gram na hektar lub na odmiany drobnoowocowe Gala Szampion, Golden Pinova. Rekomendujemy mieszaninę preparatów B M Start w dawce dwa litry na hektar plus preparat Promalin w dawce zero przecinek pięć litra na hektar. Wspomnę, że preparat B M Start stosowany w okresie okołokwitnieniowym można łączyć z większością agrochemikaliów i tutaj mam na myśli stosowane w tym okresie fungicydy czy zaraz po kwitnieniu nawozy dolistne.